Dziękuję.
Czy to przedstawienie ma jakiś tytuł?
Łysa księżniczka.
Łysa księżniczka. Wow. Proszę bardzo.
A zabieram.
Wielkie brawa dla koleżanek. Proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie na spektaklu Łysa księżniczka. Dawno, dawno temu, za ośmioma dechami, trzy kropeczki, dechami, trzy kropeczki, żyła sobie piękna księżniczka Esmeralda, bez trzech kropeczki. Tak, Esmeralda, która żyła przy najwyższej wieży, w najwyższej komnacie, oczywiście tak. I miała takie fajne włosy. <laughs> Tak, proszę.
Jestem księżniczka Esmeralda.
Księżniczka Esmeralda miała piękne włosy, które chowała w kapturku, gdyż bała się promieniowania słonecznego. Ale ma takie, no to jest blondynka, więc trochę taka. Pewnego razu zła czarownica dała jej flaszkę.
Witam was bardzo serdecznie. Ja tutaj mam flaszkę,
Ona oczywiście była zazdrosna o te włosy, bo ona całkowicie łysa też zakrywała swoją łysinę.
A jestem dobra wróżka, a to jest dla ciebie... A to jest dla ciebie flaszka.
I
O, jakie smaczne. A, co się dzieje? Jestem łysa. Udało się.
Wiedźma miała taki miksturę kosztowałą.
O, co mi się stało? Jestem łysy, łysa.
Przez to księżniczka wyłysiała.
A, jestem brzydka.
Jak świat. I klątwa to była straszna. Polegała na tym, że jeśli ktoś pocałuje ją, a nikt by na pewno nie chciał, to zamieni się z powrotem w piękną księżniczkę. I pewnego razu wędrował sobie Józek.
Hej, pocałujesz mnie?
Nie, nie jestem gejem.
Jestem piękna, dam ci moją rękę.
Nie ufam.
Ale jestem księżniczką. Uwierz mi, mam koronę. Z domu Trafiłam.
Ręce sobie.
Rękę! Ręce! Rękę!
Na to mi ręka, wolę ręce.
No to zostanie dwie ręce, pasuje!
Dobra.
Pocałuj mnie!
Jest! Udało się! Udało się! Mój plan się ziścił! No przecież ty żyjesz! Mój plan się ziścił tak naprawdę. To ty miałeś mnie pocałować, nie to dziwactwo.
Nie, to nie warto, sama ci nie lepsza.
Coś ci powiedziała?
No, jeśli byś mnie pocałował,
Bym się zamienił, a bym się, że ona się zamieniła. Tą piękną. A jeśli się zakochać, to była do końca życia. I nagle kroki. A tu coś?
piękna.
Tak.
Pocałuj ją, a wtedy ja będę piękna i będzie mi tyle
Na pewno? Co tam sobie będzie? Jo! Ble! O, co tu się stało? No nie!
Tu jestem piękna! Nie, proszę!
Dajcie ją! Tak, idę dla ciebie! I tak. A więc, proszę Państwa, historyjka krótka, wszystko się dobrze potoczyło. Józek, nie, Lucek ożenił się z Wiedźminem. Tutaj księżniczka zamieniła się z tą piękną, a Józef trzymał palec do tego i się rozwierno, ale tak na masakra. A więc tak, nam tutaj wszystkie trzy postacie, to się opuszczą.
Ale bajer. Ale bajer. Bajer.